Awansowała do półfinału w Rzymie. Wiadomości Anna Kowalczyk. Są już zarzuty dla czterdziestopięcioletniej rowerzystki, która wczoraj najpierw potrąciła, a potem napadła na niedowidzącą dziewczynkę na poznańskiej Wildze. Wyzywała ją i szarpała za włosy. Zarzuty postawiła jej policja na polecenie prokuratury. Napaść na szesnastolatkę spokojnie idącą chodnikiem do szkoły jest bulwersująca.
Wzmocnienia wschodniej flanki NATO to jeden z głównych tematów rozmów prezydentów w Tallinie.
Andrzej Duda mówił, że istotne jest ciągłe wzmacnianie zdolności sojuszu do odstraszania i obrony.
Wczoraj Finlandia ogłosiła, że w obliczu rosyjskiej agresji na Ukrainę zamierza zrezygnować ze statusu państwa neutralnego i chce przystąpić do NATO.
Dziś turecki prezydent Recep Tayyip Erdoğan powiedział, że nie odnosi się do tej informacji.
Wesel Panno Maryjo.
W Kijowie. O szczegółach Stefan Folzer.
Do deklaracji przesłanej agencji A F P. Prezydent Republiki nigdy nie rozmawiał z
Sabalenko. A dziś w kalendarzu i trzynasty, i piątek, dzień, który w teorii powinien przynosić pecha, a jak to wygląda w praktyce? O to mieszkańców Pilawy pytał nasz reporter.
trzynastego w piątek to kupiłem samochód. I jak jeździ? osiem lat jeździłem nim.
To jest fakt, że kiedyś idąc, przechodząc na swojej ulicy, e, rzeczywiście biegł ten czarny kot i zwichnąłem sobie kostkę.
Do końca roku już możecie być spokojni. Następny piątek trzynastego dopiero w przyszłym roku.
Pogoda w Radiu Q. Miłego dnia życzy sponsor Agromas, lokalny dostawca środków ochrony roślin, nasion i nawozów. Kutno, Łąkoszyńska.